Na stronach Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych można znaleźć taką zakładkę raporty analityczne. No właśnie, co w takich raportach inwestorzy mogą przeczytać?
Jest to cykl raportów e, Ciekawa Spółka. E, na stronach stowarzyszenia odwiedzający tą stronę oraz członkowie stowarzyszenia mogą co dwa tygodnie głosować na jedną z pięciu spółek. E, ta spółka, która uzyska najwięcej głosów, e, na tej podstawie, na, na temat tej spółki przygotowywany jest profesjonalny raport analityczny. Opisujemy w nim przede wszystkim profil spółki, sektor, w której działa, jej wyniki finansowe oraz perspektywy na przyszłość, jak również zwięzłe podsumowanie. Kładziemy nacisk, aby była to przede wszystkim taka piguła informacyjna o spółce, zbiór wszystkich informacji, przyjaznym językiem pisany raport, tak aby był łatwo czytelny nawet dla tych mniej doświadczonych inwestorów.
Dla członków Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych dostęp do tych raportów jest bezpłatny.
Tak, dla członków jest bezpłatny, dla osób spoza stowarzyszenia, czyli tych osób, które nie są członkami, kosztuje to około pięć złotych. Nie wydajemy czystej rekomendacji kupuj, trzymaj bądź sprzedaj. To już pozostawiamy do własnej oceny. Oceniamy przede wszystkim, przedstawiamy te czynniki ryzyka, jak również szanse dla spółek. Również duży nacisk kładziemy na opis relacji inwestorskich, czy spółka ma się czym wyróżnić, bądź czy wyróżnia się negatywnie również pod tym względem.
Wśród tutaj spółek, które już takie raporty mają, mamy tutaj kilka spółek, na co należy zwrócić właśnie przy nich uwagę.
No, dla mnie osobiście ja zwracam uwagę na kompetencje zarządu, na to, czy osoby sprawdziły się wcześniej w zarządzaniu czy tą spółką, czy inną spółką. Ostatnio mamy kryzys, więc jest to bardzo dobry papierek lakmusowy na kompetencje zarządu. Również bardzo istotnym czynnikiem dla podejmowania decyzji, czy kupować spółkę, czy może wyjść z niej, są przede wszystkim perspektywy danej branży. No nie ma sensu, nawet ta najlepsza spółka, ciężko będzie jej poprawiać wyniki finansowe, zdobywać dodatkowy rynek, jeżeli cały sektor ma bardzo słabe perspektywy.